Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen, witam was na polskim serwerze wojennym, czyli na serwerze Orzecha i Odyna. Dzisiaj jest ze mną Orzech,
Witam.
Enter,
Ma.
no i oczywiście Odyn.
Siemka wszystkim.
Jesteśmy sobie na lotniskowcu. Ogólnie to w tym odcinku chciałem pokazać wam ten serwer, pokazać, jak on wygląda, co tu można zrobić i w ogóle różne takie tego typu rzeczy. Także my tu sobie zaparkujemy w helikopterze. Jak widzicie, wszystko jest podmienione, także mam nadzieję, że już czujecie, że szykuje się fajna zabawa. Także ja kamerę może dam coś taką i będę teraz opowiadał, co tu właściwie jest, co tu chcemy wam pokazać i wszystko od początku do końca. Pierwsza najważniejsza rzecz jest taka, że oczywiście seria z tego serwera nie oznacza końca serii z Play Your Life, także nie bójcie się o to. Możecie być pewni, że odcinki z Play Your Life dalej będą, mam nadzieję, że równie często, także nie musicie się martwić. To jest serwer, na którym jest wgrane mnóstwo modów, pluginów i tego typu rzeczy, dlatego można tu wykonać właściwie wszystko. I to czyni ten serwer naprawdę wyjątkowym i fajnym. Jakby tego było mało, to jest dostęp dla każdego, więc jeśli chcecie, możecie tutaj się dostać bez żadnych problemów. Po prostu IP serwera będzie podane w opisie, wystarczy, że wklepiecie to w MTA i możecie wchodzić, także zapraszam serdecznie. Ogólnie nie zdziwicie się, jak będzie wam się tutaj trochę pobierać, ale naprawdę to jest tyle rzeczy, że to trochę się pobiera. Jak widać, już sam ekran jest nieco inny, trochę się tutaj różni. Jak widzicie też, no nawet o tym nie pomyślałem, ale teraz jak jest inny HUD, to mogę dać kamerkę w innym miejscu, takim bardziej wygodnym. Także też możecie być świadkami, jak tutaj sobie teraz zmienię umiejscowienie tej kamery, proszę bardzo. Dam sobie tak, będzie ciekawiej. O, o!
Możecie wyjeżdżać.
Tak, już zaraz wyjeżdżamy, tylko sobie tutaj kliknę. Dobra. No, wydaje mi się, że takie coś jest w porządku, także też fajna sprawa. Dobra, w takim razie już wyjeżdżam, także jak widzicie, super sprawa.
Orzech, dawaj na zjazd.
Jestem bardzo podekscytowany, że mogę wam cokolwiek z tego serwera pokazać, bo naprawdę jest bardzo ciekawy. I tutaj można tyle rzeczy robić, że na to nie zabraknie tutaj po prostu tego, co robić. Bo jak wiecie, na Play Your Life już właściwie skończyły się takie nowe prace, które mogę wam pokazywać. I już po prostu jest taka zwykła gra. Oczywiście nie mówię, że to jest to nudne, zresztą widać po ocenach, że jest ciekawe, ale brakowało mi takiego powiewu świeżości. Mam nadzieję, że rozumiecie mnie i rozumiecie, o co chodzi, dlatego też oprócz Play Your Life'a takie coś byłoby, myślę, fajne. Także co sobie teraz zrobimy? Ja na pewno chcę wam pokazać, tylko nie wiem, czy teraz, czy później, ale może być teraz. Pewną świetną rzecz, jaką jest ciężarówka. I to nie byle jaka ciężarówka i też to wszystko zaraz zobaczycie. Ogólnie sam serwer jest taki, że możecie tutaj robić co chcecie, czyli żeby zrespić jakiś pojazd, jakąś broń, jakiś skin inny, jakieś części tuningowe, wszystko. Właściwie nie musicie mieć jakiegoś VIP-a czy admina. Możecie być zwykłym graczem i mieć tutaj wiele rzeczy, co jest świetną zabawą. Także możecie tutaj sobie wbić z kimś, kolegą na przykład sobie grać, albo z nami możecie zagrać, my też tutaj będziemy dosyć często. I tutaj chciałbym zrespić ogólnie coś takiego zwanego ciężarówką. Także zaraz to znajdę. Tylko gdzie to jest? Heavy When Childs, nie?
Może Odyn Orzech podpowie, bo on tam taki obczajony troszeczkę.
O!
Tych ciężarów.
Przepraszam, nie o to mi chodziło. Coś innego.
A o jaką ciężarówkę chodzi?
No taką, tego Kenwortha.
No to czekaj, już ci pokażę.
To jest chyba...
Ten?
O tak, ten, no właśnie, to chciałem pokazać.
I weź mu też naczepę tam z resp, żeby miał. Tam.
Okej.
Są to oczywiście podmianki też, także tych takich pojazdów zwykłych, codziennego użytku.
O.
Ogólnie serwer jest wojenny, więc mnóstwo podmianek tutaj są takie o zabarwieniu takim wojskowym, rozumiecie, o co chodzi. Ale tutaj akurat jest zwyczajna ciężarówka i to jest fajna rzecz, ciekawa i myślę, że chciałem trochę to też pokazać. I jakby tego było mało, że właśnie teraz siedzę w ciężarówce, to pokażę wam coś jeszcze. Ogólnie ten pierwszy odcinek to jest taki, w którym chciałem pokrótce pokazać takie rzeczy, które tutaj są, a tych rzeczy jest mnóstwo. A potem dopiero zrobić takie całościowo odcinki poświęcone danej tematyce, co według mnie będzie świetną rzeczą. Także nie wiem jak wy, ale ja się już nie mogę doczekać. Także jakby tego było mało, że teraz jadę sobie Kenworthem z naczepą bardzo fajną, to patrzcie na to. I powiedzcie mi, co sądzicie na ten temat. Patrzcie tutaj. Tu normalnie można sobie jeździć z pierwszej osoby, jak w American Truck Simulator. A jeszcze jeśli macie pada, na przykład do Xboxa 360 czy jakiegokolwiek innego pada, który działa z komputerem, to możecie sobie tutaj po prostu tego pada podłączyć. Jeszcze wam mogę pokazać, jak tutaj wygląda. Podłączacie pada i klikacie sterowanie i klasyczne sterowanie gamepad. Jeśli oczywiście wasz gamepad zostanie wykryty i wtedy po prostu możecie sobie grać na padzie, co jest jeszcze przyjemniejsze.
Ej, a ja mam pomysł. A może wszyscy weźmiemy ciężarówki?
Co chcesz?
Może wszyscy weźmiemy ciężarówki?
Nie, no to niech tutaj Omen pokaże.
Nie, ja tak tylko chciałem pokazać pokrótce. Tak jak zresztą powiedziałem, w tym odcinku będą pokazane takie podstawowe rzeczy związane z tym serwerem i też chciałem sprawdzić waszą opinię na ten temat. Także komenda na pierwszą osobę to jest ukośnik FP, także tu sobie zaparkuję. Ogólnie to jest mnóstwo różnych pojazdów, także ja proponuję, żebyśmy teraz wzięli sobie coś takiego dosyć szybkiego.
Daję motory z pancerzem.
Co wy na to?
To zapraszam na mój motor.
Tak?
Jest szybki.
Dobra, o, wiem, gdzie pojedziesz, na bazę wojskową pojedziemy.
Nie ma sprawy.
Ogólnie, jak serwer jest wojenny, to też możemy pojechać na takie wojenne miejsce, jakim byłaby chociażby baza wojskowa. Dlatego ogólnie zapraszamy was tam. A co tam jest na bazie wojskowej? Na bazie wojskowej ogólnie są takie rzeczy, jak tam są pojazdy, takie specjalne, są tam jakieś odrzutowce, ogólnie takie rzeczy typowo wojenne i dlatego też tam teraz jedziemy. Co do tego HUD-a, który widzicie, można sobie ustawić awatar, klikając backspace. Mamy tutaj różne awatary. Ogólnie to jest po jakimś dziwnym języku, jakiś portugalski albo hiszpański, czy coś takiego. Tak mi to jakoś wygląda. Tutaj ja sobie ustawię ten taki, który najbardziej mi odpowiada, jakiś taki najbardziej stonowany. Ogólnie to jest naprawdę mnóstwo rzeczy. Co tu jeszcze opisać? Ogólnie to jest taki typowy takie okienko pod serwer MTA.
Ale oczywiście tu możemy sobie zrespić jakieś pojazdy, tak jak już widzieliście, jak ciężarówką tam zapatrzyłem za ciężarówką. Możemy sobie ją naprawić tym, możemy ją obrócić, znaczy ją, no, albo samochód, jakiś pojazd po prostu możemy obrócić flip. Możemy go ulepszyć pod względem jakichś tam części tuningowych, oczywiście części takie jak chociażby felgi są wgrane. Nie są to takie felgi jak na Play Your Life, ale jakieś tam są, także też są ładne, są w różnych kolorach i tak dalej, także wydaje mi się, że fajne. Jak to się stało, że ja wypadłem, a ty siedzisz?
Ponieważ Enter nie we mnie uderzył.
Polecam pierwszą osobę na motorze.
Możemy zmienić kolor, w tym też kolor świateł, co jest świetną sprawą, paint job i tak dalej, to jest rzeczą normalną, ale to jak to jest, to właśnie wymieniłem, to są rzeczy takie typowe, normalne.
Ty kurwa.
Tak, na pewno nie jest typowe to, że możemy też zmieniać handling samochodu, czyli możemy zmieniać osiągi silnika, zawieszenie, opony, i to nie chodzi mi o wygląd jakichś opon, tylko o właściwie ich przyczepność, ich jakiś tam rozmiar, wszystko, po prostu wszystko możemy zmienić. Także możemy nawet zrobić sobie, jak na przykład macie tam na serwerze PlayLife MK2 i 3 załóżmy, nie? Tak tutaj możecie sobie zrobić dziesięciokrotność takiego zabiegu, co tylko chcecie, to możecie się tym pobawić. Ogólnie ja to okienko zaraz pokażę, tylko teraz nie mogę, ponieważ nie prowadzę, z tego co widzę, ale tam jeszcze za niedługo zobaczycie.
Tak.
Pokażę, jak wygląda okienko z takimi ustawieniami handlingu, a tam naprawdę jest tyle ustawień, że tym się można bawić po prostu do woli i za każdym razem osiągać inny efekt, coś całkiem innego, często o wiele lepszego. Dlatego powiem wam, że to jest... Ja jak tu pierwszy raz przyszedłem, to aż nie mogłem się oderwać. Naprawdę, to nie, że tak mówię pod publikę, tylko naprawdę tak było. Po prostu to jest tyle rzeczy, że one aż po prostu są z każdej strony. Tutaj można grać i za każdym razem czuć coś nowego. Może już grać na innych serwerach w MTA.
Może zrobimy taki mały klimat. Może poczekaj chwilkę.
Możesz zrobić. No jestem ciekaw, co się stanie, jak piszę tutaj first person. No trochę jesteś przezroczysty wtedy. No ale jest, prawda?
Mhm.
Także
Może włączymy tryb zombie.
ja osobiście polecam grać tutaj na padzie. Znaczy nie tylko tutaj, ogólnie w MTA grać na padzie, ponieważ taka opcja jest w MTA. Także, o, tutaj właśnie Odyn jakąś pogodę nam grał.
Ładniejszą pogodę zrobiłem tak, żeby to wyglądało.
Tak, rzeczywiście pogoda jest ładna dosyć, także fajnie.
Też taka klimatyczna jak Sahara, coś tego typu.
Jak widzicie, ten właśnie motocykl, którym jedziemy, również jest podmieniony. To nie jest tylko ten kolorek, tylko też tam, jak widać, już opony są inne i w ogóle, możliwe, że to jest całkiem inny model, ja tam nie pamiętam dokładnie, no to chyba jest całkiem inny w ogóle model, także jesteśmy sobie tutaj.
Może wjedziemy do środka bazy, pokażemy, co oferuje baza.
Tak, wjedźmy do środka. Proszę bardzo, mam tutaj bazę. No wybaczcie, że to nie jest tak ustawione idealnie, ale jak możecie zobaczyć, jest tutaj polski wóz wojskowy Hammer, są kłady.
Oczywiście też jest minigun, z którego można strzelać, może Omen pokaże.
Mogę ja pokazać, w którym się tu wchodzi? F?
Enter, tak.
Dobra, proszę bardzo, patrzcie tutaj. Możemy strzelać po prostu z miniguna. Może tam tego kłada strzelę, tylko żebym nie strzelił tego Hammera, to wybuchnie.
Celny tutaj.
Także proszę bardzo, jak to wygląda. Jak dla mnie bardzo fajna sprawa. Siądę sobie do tego Hammera i trochę wam pokażę. Teraz zajmiemy się tym handlingiem, co chciałem wam pokazać, także...
Moment, moment, momencik, bo...
Otwórz to bramę. Dobra.
Ogólnie też, jak uszkodzicie ten samochód, to nic się nie stanie, po prostu klikacie F1 i tą jedynie kropeczkę i już wszystko jest naprawione. Także tak to wygląda. I tak, ogólnie okno handlingu wygląda... No co jest? Handling mi się nie włącza.
Momencik.
Czemu? To B się robi, nie?
Nie mam pojęcia. Czekaj. Dobrze, dobrze, czekaj chwilkę.
No dobra. Także jak widzicie, skin jest bardzo fajny. To jest ogólnie tak jakiś taką misję wojskową i tak dalej. Możemy oczywiście na nim też wejść w tryb pierwszoosobowy.
Weź Orzech, restartuj może handling, jeśli możesz, bo może się zbagował, no niestety takie rzeczy się zdarzają.
A jak się nazywa?
Headit.
No jak widzicie, wóz można zmieniać na dowolne sposoby. Tutaj jest przykład jakichś tam jednych pierwszych lepszych kół, które można sobie wziąć wraz z kolorem, także jak widzicie, świetna sprawa. Oczywiście nie wygląda to jakoś może cudownie, <laughs> ponieważ jest to jednak wóz jakiś tam, no nie ukrywajmy, wojskowy. O, te wcześniejsze były fajne.
Już zrestartowałem.
O, działa, no właśnie, także zdarzył się mały błąd, ale oczywiście takie coś się zdarza bardzo rzadko, naprawdę.
Teraz spróbuj.
Pierwszy raz takie coś mi się zdarzyło. Klikamy sobie literkę B i patrzcie, co tutaj mamy. Mamy tutaj silnik, mamy tutaj ogólnie body, karoserię, koła, mamy jakieś tam różne rzeczy, także tego jest tak dużo. Ogólnie może to wyglądać dosyć na skomplikowane, ale właśnie dzięki temu jest fajna zabawa, bawienie się tym. Także dajmy sobie acceleration 99 tysięcy. Dobra. I damy sobie jeszcze ciężar samochodu, jaki duży, nie?
Tak, można dać dłużej.
I tyle, czy coś jeszcze zmieniać?
Nie jestem w stanie ci teraz powiedzieć, to zależy wszystko indywidualnie od ciebie, co byś chciał.
A ta inertia? Zmieniać to? Inertia.
Nie wiem, nie powiem ci za bardzo.
Ja bym dał minus 1000 na przykład na spróbowanie, dobra.
Ja bym teraz, wiesz co, może weź tam sobie, nie wiem, pokaż wszystko, a ja przygotuję w tym czasie sam jakiś samolot, żeby ci zatransformować.
O, jest. Dobra, możesz przygotować jakiś pojazd latający, a ja, jak widzicie, lekko się już pobawiłem tymi ustawieniami przed chwilą. Jak widzicie, nie było tego dużo zmieniania, możecie sobie tam cofnąć i zerknąć, co tam zmieniłem dokładnie, jeśli też chcecie uzyskać coś podobnego. I już widzicie, że steruje się nim nieco inaczej, jest taki bardziej do driftu i jest bardzo szybki, jak widać, proszę bardzo. Jak się nim rozpędzam, jak na jakimś MK15 normalnie. Fajnie, fajnie. I skacze, normalnie driftuje, także...
Oczywiście wszystko to, no, będę teraz może tak porównywał do Play Your Life, jako może byłem mechanikiem, ale wiem, jak to wygląda w sumie, bo się pytałem znajomych i to jest w ogóle co innego, bo oczywiście tam masz, bo musisz podjechać do markera oczywiście, żeby ktoś tam ci zorganizował, a tu masz, możesz sam, według własnemu, tak.
Tak, a tutaj samemu sobie można zrobić wszystko, także jeśli chcecie się pobawić, to nie ma lepszej opcji niż po prostu zagranie sobie na serwerze typu tego serwera, a najlepiej na tym, ponieważ my tutaj często jesteśmy, także jeśli chcecie zagrać z nami, no to oczywiście zapraszam was na ten serwer. Także, no oczywiście tutaj samochody się mogą zapalić, ale wtedy nie ma problemu, respimy sobie kolejny, także powiem wam, że no, ja zaraz wsiadam do samolotu Odyna, ale najpierw może...
Możesz podjechać nawet tym pojazdem twoim tutaj, tak, potem wyskoczysz gdzieś tam pomiędzy i wjedziesz do bazy.
Tak? Tyle, że mój pojazd już nie istnieje. Za to pokażę wam też może porównam do Play Life'a.
No.
Załóżmy, że macie tam jakiś pojazd swój własny. Możecie sobie go wziąć na tym serwerze chociażby i sobie go tam pozmieniać pod różnymi względami. Na przykład ja sobie tu ustawię jakieś koła. Ja osobiście mi się podobają o te takie koła. One są takie Są takie jedne koła na Play nie pamiętam, jak one się nazywają, ale są bardzo podobne do tych. Możemy sobie ustawić kolorek. Ja sobie ustawię może taki, jak mam, żeby było tak przyjemnie mi. Jaki ja mam kolor? Aha, już wiem. Pasek mam czerwony, a kolor mam czarny, także to można bardzo szybko sobie ustawić. A co do światła, to mam światła złote, też sobie to wszystko można ustawić, także świetna sprawa. Proszę bardzo, lights on, ustawione i teraz kolor, zaznaczam sobie tylko headlights i daję sobie taki złotawy. No co, jest, nie świecą mi. Lights on. Aha, bo to są świecą tylko dzienne. A nawet nie wiem, czym się świeci te światła takie duże, a ty wiesz?
Tak. Jak chcesz, to możemy zmienić po prostu czas.
Nie, myślę, że nie ma takiej potrzeby. W każdym razie jak jest noc i świecą światła, to możemy sobie też zmienić kolor, także ja sobie tu zostawię jakieś takie złote. A nie, są, przepraszam, ja tu sobie tylko nie zmieniłem tego. Dobra, wszystko jest dobra. W takim razie światła niech sobie świecą w ten sposób oczywiście. Także mam teraz takiego bulleta, jakiego mam na tym life'ie, także fajnie się cieszę, że takiego mogę mieć. I na przykład sobie go teraz stuninguję, także ustawię coś podobnego. Jak widzicie, możecie sobie ustawić podobnie jak ja, czyli akcelerację ustawić jakieś dziewiątki, chociażby, czyli na przykład o...
No otwórz.
Inercja jakiś minus, nie wiem, może jakiś teraz dam więcej, a nie, nie może być aż tyle, tak? No to nie, minus 9000 załóżmy, co to będzie? Nie wiadomo, jakiś jest limit, no dobra, ale minus 1000 na pewno działa, więc ustawiam sobie minus 1000.
Otwórz.
No i nie wiem, jak się otwiera. I ja nie zamykałem.
No to kto zamknął?
I masa ustawiam sobie jakąś bardzo wysoką. Mi się na początku wydawało, że masa powinna być właśnie mała, ale... O!
<laughs>
O nie, co się stało? Zepsułem, także polecam się pobawić tymi opcjami, bo naprawdę można uzyskać fajne rzeczy.
Chodź do Estera.
Dobra, dawaj mi ten motocykl.
No ty.
Dzięki. Także ja to już...
Pokaż może też map pod F1.
Co? A właśnie.
Oczywiście na serwerze, może teraz ja się trochę wypowiem, jako chodzi o nasz serwer.
Możesz.
Na naszym serwerze oczywiście obowiązują frakcje, które wojskowe oczywiście, te armie różne, gdzie można się, nie wiem, pobić. Oczywiście też można się zabawić jakieś, nie wiem, apokalipsę zombie, apokalipsę, nie wiem, nagle meteoryty spadają, apokalipsa tornado, w ogóle wszystko. Jest tyle możliwości na naszym serwerze, po prostu tylko wystarczy nawet admina poprosić, czy by dał radę, nie wiem, włączyć zombiaki albo włączył, nie wiem, tornado.
Też zombiaki są, także świetna sprawa.
Także można sobie postrzelać, pobawić się w jakieś, nie wiem, misje, nie misje, wszystko indywidualnie od każdego, a nie, że tam serwer nam narzuca. Tylko każdy od własnej woli, od własnego potrzeby może się pobawić w taką rzecz. Także naprawdę
Tak, i to jest też pewna rzecz, która cechuje ten serwer na tle innych. I też się cieszę, że na takim serwerze mogę sobie grać. I wam też polecam, bo to jest naprawdę fajna sprawa. Ja rzadko gram na takich serwerach MTA, takich dla zabawy i żałuję tego, że tak rzadko grałem, ponieważ naprawdę dużo czasu straciłem też. Znaczy, Żałuję po prostu, że niewiele na nich grałem, bo na dużo można spędzić fajnych chwil. O, nie to chciałem zmienić. Zostawię sobie tylko światła zielone, jeszcze zanim pojadę, także wybaczcie, ale chciałem sobie po prostu zostawić takie zielone, żeby wszystko było ładnie pod kolor. Jak widać, mam teraz takiego fajnego cheataha, jeszcze sobie dałem właśnie spoiler. Także możecie sobie tu robić fajne różne samochody, oczywiście za darmo.
Wjeżdżaj do środka, ja zamykam i lecimy. Wysiądziemy gdzie indziej i
Dobra, mogę tutaj do końca, bo tu jest jakiś ten... No, wchodziłem się.
Rozumiem. Tylko nie wysiadaj.
Dobra. Klikam X, żeby się przyczepić. No czekaj, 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 czekaj. O, już, dobra. Już przyczepiony jestem. Kamerę dam taką. I jak widać, lecimy sobie, także świetna sprawa. Mam nadzieję, że te dźwięki nie są jakieś... Nie, wydaje mi się, że są w porządeczku. Dobra, w takim razie możecie też napisać, co uważacie, że można tutaj fajnego zrobić. Oczywiście my mamy już dużo pomysłów. Na przykład jakieś takie rozwalanie, weźmiemy sobie jakieś monster trucki, czy jakieś poważne, duże samochody i będziemy sobie po prostu zderzać siebie, jakieś zrobimy sobie zawody, wyścigi można robić. To jest tyle rzeczy, co się aż w głowie nie mieści, co tu można robić. Dlatego uważam, że to będzie świetna zabawa. I też możecie pisać nam różne pomysły. Także tutaj też będzie taka seria fajna, interaktywna dosyć i taka w sumie integracyjna właściwie z wami też, że będziecie mogli też tutaj dawać pewne pomysły, występować, grać, także no naprawdę ja jestem bardzo zadowolony, że takie coś będzie można pokazać i mam nadzieję, że wy też jesteście z tego zadowoleni. Jeszcze fajną rzecz mam pomysł, proszę bardzo, z pierwszej osoby mogę sobie popatrzeć na to, jak ten samolot sobie leci, także oczywiście ukośnik FP to jest ta komenda, a to jest fajnie to wygląda, jak sobie lecimy w środku. Także ja sobie tak wziąłem Cheetaha po prostu.
No moi.
Może zrobimy tak, że ja was po prostu wyrzucę w pewnym miejscu, a wy wyskoczycie oczywiście tym pojazdem i...
O, nie, wypadłem z samochodu.
Matko, matko kochana. Szybko X. Zdążyłeś?
Ale nie mogę wejść do samochodu, tak go zaparkowałem.
Dobrze, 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 to zaraz zrobisz wszystko, okej.
Ale jestem w środku, ale nie wypadam o dziwo nawet, wiesz?
Tak się Mhm, dobra. To weź spadochron. F1 waypoint i tam masz parachute.
Już patrzę, już patrzę, tylko gdzie to będzie?
Oj, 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 co się dzieje, co się dzieje?
What the fuck, co jest? Ty?
Auto spadło, auto spadło.
Jakie moje?
Tak.
Gdzie jest spadochron?
Pogubimy się.
Szybko!
Ej, ja wypadłem. Ja wypadłem z samolotu.
Co się dzieje? Ludzie, ludzie, bombarduję.
O, złą rzecz wziąłem. No nie, to nie jest spadochron.
Zginiecie wszyscy. Ach.
O, takie coś jest lepsze.
Ja przeżyłem po prostu, ale powiem wam naprawdę trochę, trochę, trochę ci nie wyszło niestety.
<laughs>
Nie ten klawisz.
No bo chciałem wziąć spadochron, a wziąłem coś innego, no dobra.
No właśnie, dobra, ale to też się zdarza. No, widać, że przykładowo jak zginiecie, to nie wiadomo, gdzie was respi, możecie wszędzie się tepnąć, też to jest fajne.
Tak, ale właśnie jedna rzecz jeszcze, którą chciałem pokazać, bardzo ciekawa, to jest to, że tutaj są, frakcje mają swoje własne terytoria. Proszę bardzo, właśnie to tutaj pokazuję.
Każda...
Są podzielone terytoria na należące do różnych frakcji, także jest to na tyle fajna sprawa i naprawdę jestem zaskoczony, jak to wszystko zostało tutaj ładnie przedstawione. Cicho bądź, Enter, cię zabiję. Patrz, co mam w ręce, zaraz się tym zabiję.
No to zabij.
Nie, bo jesteśmy na strefie bezpiecznej.
Oczywiście na serwerze też każda baza, każda armia ma własną bazę. Możemy dwie albo trzy nawet wam zaprezentować. Nie może tak, że nie będziemy jeździć po całej mapie, tylko po prostu się tepniemy, oprowadzimy was, jak to może wyglądać, żeby was zachęcić, nawet jeśli chcecie zagrać, to może będziecie chcieli być w jakiejkolwiek armii, żebyście zobaczyli, co dana armia ma do zaoferowania, także nie wiem, jak myślisz, Omen, pokażemy tutaj od razu, czy może następnym odcinku?
Tak. Miejsca frakcji można też pokazać, możemy tam się udać w tym kierunku.
Dobrze, to może tak. To najpierw tepnę się w pewne miejsce.
Dobra. Możesz się tepnąć w pewne miejsce. Ja tu mam teraz Infernusa aktualnie, który nie wiem dlaczego nie chce mi jechać. Co jest? A, jedzie, dobra, coś tam. A, bo jak kliknąłem F1, to wtedy, dobra, to teraz mam ustawienia i nie jadę. To jest taki zwyczajny Infernus bez żadnych opcji.
Oczywiście dobrze. To może zacznijmy od US Army bazy. Oczywiście na F1, jak odpalisz sobie teraz Omen F1 i map, to
Dobra. Tak. US Army to jest oczywiście terytorium San Fierro i lasów tutaj.
tak, ale lecz jeśli ktoś widzi, to widać dokładnie, że jest niebieskie terytorium, obszar, ale baza jest takim bardziej niebieskim. Widać to?
No już to zaraz pokażę. Tak, i widać, że te takie miejsca bardziej niebieskie to są oczywiście bazy. Także pojedziemy sobie najpierw na bazę może w San Fierro.
Tak.
To na terytorium miasta.
I oczywiście też trzeba uważać, bo jeśli gracze są w danej armii, przykładowo, nie wiem, jeśli jest USA, US Army oczywiście baza, tak, i gracze są z USA, to jeśli ktoś się tam nieproszony dostanie, to trzeba się liczyć z tym, że po prostu zabiją, tak, ponieważ będą bronić własnego terytorium, bo mogą uważać za jakiś atak albo nie wiadomo co, tak.
Tak, jest na tyle świetna sprawa, że naprawdę tutaj można tyle rzeczy robić. I nawet od takich rzeczy... Można to robić takie rzeczy, które są bardzo nierealistyczne, a po prostu zabawne, ale można też robić takie rzeczy, w których możemy się wcielić w rolę kogoś, także jest to taki serwer właściwie, na którym możemy robić właściwie prawie wszystko, także świetna sprawa. Dlatego też ten serwer tak bardzo mi się spodobał, oczywiście. Także mi się wydaje, że czasem odcinek będzie również z tego serwera, jeśli mowa o MTA, to myślę, że to będzie fajne urozmaicenie. Oczywiście piszcie w komentarzach, co jeszcze tu możemy wykonać, oprócz tego, że mamy własne pomysły, właśnie fajnie byłoby, jakbyście wydali jakiś pomysł. Oczywiście, jeśli byśmy wykonywali pomysł, to byśmy wspomnieli, kto go nadał i tak dalej. Oczywiście również na tym serii będę odpowiadał na wasze komentarze, także wydaje mi się, że to jest świetna sprawa i mam wielką nadzieję naprawdę, że ta seria spodoba się równie dobrze jak seria z PYLife i będę zachęcał do tego, żeby do tej serii również, żeby tej serii również być widzem, ponieważ to jest fajna sprawa. I też mi się to świetnie nagrywa, ponieważ bardzo wesoły ten serwer jest i bardzo wesołe rzeczy tutaj można robić, także
Robimy derby?
Może, wiesz co, może nie tym razem, bo tutaj widzę, powiem ci szczerze, że Nieraz sam teraz aktualnie się dostałem do tej bazy USA i wam powiem, że naprawdę ładnie tutaj się bawią na swoim terytorium, bo to naprawdę jest widać, że chyba się bawili, nie wiem, czy dynamitem, czy czym, bo widać naprawdę dużo infernusów. I to naprawdę masakrycznie dużo infernusów, jak po prostu wysadzali ich, także może jakieś, nie wiem, były szkoleni, po prostu ich nie zdążyli zmieść stąd.
Tak.
Oczywiście to wszystko idzie, da radę sprzątnąć, ale to wszystko chyba tylko należy do nich oczywiście, bo to jest ich baza i ich jakieś upodobanie. Jeśli mają taki, za przeproszeniem, chlew tutaj, to i tylko ich wizytówka, tak? Nic więcej też.
No. Patrzcie, jak zasuwam tym Infernusem, świetna sprawa. Ej, wiesz może jak zwiększyć promień skrętu?
To wszystko powiem ci, ja nie jestem w stanie ci powiedzieć, bo jeśli chodzi o moje ustawienia, które ja poprzednio ci dałem przed odcinkiem, ja je mam zapisane, także mogę ci pokazać, jak to wygląda i pokazać.
A, masz zapisane. Nie, nie, nawet nie w tę rzecz, tylko się zastanawiałem. Oczywiście do wszystkiego można dojść samodzielnie, po prostu sobie tutaj testując różne rzeczy i też tak pewnie zrobię, także tutaj są różne opcje Q, ale nie wiem, czy to jest jako koła, czy jako body.
No mnie wywaliło z gry.
Nie wiem, no to dobrze, będzie spokój.
<laughs>
Także ogólnie możemy tutaj bawić się w różne testowanie prędkości, wyścigi, no aż się nie mogę doczekać. Kolejny odcinek będzie taki, w którym pewnie, my ten już pewnie odcinek będziemy kończyć, ponieważ to jest takie krótkie prowadzenie, wydaje mi się, że już to prowadzenie mniej więcej zrobiliśmy. Tak? Tak, tak, pokrótce mi się wydaje, że tam pokazywaliśmy takie rzeczy dosyć
Może
Chyba.
podstawowe.
jeszcze jakoś tak zakończymy jakimś akcentem, jak myślisz?
No, a gdzie jesteś?
Ja jestem, minąłeś mnie aktualnie, może wiesz co, może po prostu
To chodź, gdzieś się spotkamy i zrobimy jakiś wyścig jeszcze, co?
weź spróbuj podjechać na lotnisko San Fierro, to może pokażę
Dobra. O ja cisz, co ja zrobiłem?
taki w moment, gdzie przykładowo robię jakąś sztuczkę samolotem albo coś, nie było.
O! San Fierro lotnisko, tak?
Tak, tak, żeby po prostu coś...
Dobra, jeszcze zakończymy odcinek takim fajnym akcentem, także zostańcie do końca. No i ogólnie mi się wydaje, że kolejny odcinek już to będzie taka konkretna rzecz. Może wasz pomysł, może jakiś nasz pomysł, pokażemy coś takiego już konkretnego. Myślę, że będzie to fajne. Ojej, jej, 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 jej. No i do wody, nie.
Oczywiście też jeśli chodzi o to, jeśli chodzi o jakieś komentarze, to możecie proponować, co byście chcieli zobaczyć na tym serwerze.
To nic. To nic. No już o tym powiedziałem właśnie, tak, tak, tak.
Ale tu może, bo ty tak powiedziałeś, wiesz co, w sumie tak ogólnikowo, ale jeśli chcecie przykładowo, nie wiem, zobaczyć, jak wyglądają, nie wiem, ataki zombie na dane bazy, no to szczerze możemy pokazać, na przykład.
Tak, zombie to jest świetna rzecz tutaj, można się naprawdę fajnie pobawić. I ogólnie też o tym nie powiedziałem, że ten serwer cały czas jest rozbudowywany o nowe jakieś tam atrakcje, tak, że cały czas tutaj się pojawiają jakieś nowe rzeczy, raz, ten, różnie, także całkowicie różne rzeczy możecie tutaj napotkać na swojej drodze, także wydaje mi się, że to jest fajna sprawa. Jestem na tym lotnisku tutaj teraz.
Dobrze, to podjedź koło mnie, tak?
No, już tam zaraz.
Ja może wezmę taki mały pojaździk, jak nazwę Rustler. Szkoda troszeczkę, że właśnie na Play Your Life jest on podmieniony, no bo To jest mój ulubiony pojazd.
Powiem wam, że już mam taką jedną rzecz, która mi się tu bardzo spodobała. Znaczy, no podoba mi się tylko, że miewa różne konsekwencje, ale ogólnie powiem wam, że lubię sobie właśnie wziąć jakiś szybki wóz i dać sobie tam acceleration i sobie wpisać tam chociażby właśnie ten 99 tysięcy. Tak, powiem wam, że mi się to spodobało. Także...
Omen, zapraszam. Zapraszam na samolot.
O dobra, to tylko wyjadę stąd. I zaraz pokażę fajną rzecz. Także momencik, tylko sobie tutaj zaparkuję i zakończę ten odcinek bardzo fajnym akcentem, gdzie to Odyn pokaże, jakie on sztuczki potrafi robić. Mam nadzieję, że się ten nie zestresujesz i... Czekaj, czekaj, tylko X nacisnę. Dobra. Mam nadzieję, że to ładnie pokażesz, prawda?
Myślę, że tak, zobaczymy.
Pokażesz, także...
Najpierw może coś takiego, coś...
Ogólnie my tutaj nie spadamy, ponieważ jest takie coś, że jeśli naciśniemy X, to się po prostu przyklejamy do pojazdu, do czegokolwiek i dzięki temu po prostu nie spadnę, także będę mógł tutaj wam pokazywać na bieżąco, jak to tu wygląda. Może jakąś kamerę zmienię taką bardziej, chociażby dalszą. Tylko jakoś mi to się w ogóle nie zmienia. A dobra, to się zmienia. O, taka jest chyba najdalsza, dobra. Patrzcie, co potrafi robić Odyn, to jest po prostu mistrz. On tyle gra w MTA, że on takich rzeczy się nauczył, także jeśli umiecie coś podobnego, to dajcie znać, to może się zmierzycie z mistrzem naszym lotnictwa, także proszę bardzo.
<laughs>
Proszę bardzo, ja bym nie dał rady czegoś takiego, to jest lata praktyki.
Także no, to taki mały akcent.
Odyn.
Tak, akcja na zakończenie.
Myślę, że w następnym odcinku oczywiście pokażę coś nowego, coś lepszego, inny akcent.
Tak, także tym pozytywnym bardzo akcentem żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że seria zostanie ciepło przyjęta. Oczywiście ostatni raz przypominam jeszcze pod koniec, że MTA Play Your Life również będzie na kanale, także nie martwcie się, że o tym zapomniałem. Wszystko będzie, także do zobaczenia, do usłyszenia i żegnamy się z wami. Możecie dać łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Hej, hej.
Cześć.
Hej.